Download.net.pl.
Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Macie problem ze sklepem Play w Androidzie? Nie działa, nie pobiera aplikacji lub nie instaluje aktualizacji i wyświetla jakieś błędy? Jest kilka uniwersalnych metod, które możemy zaaplikować, aby spróbować pozbyć się błędów i jest duże prawdopodobieństwo, że uda się dzięki temu rozwiązać problem. Metoda numer 1. Wyczyść pamięć podręczną aplikacji Sklep Play. W większości przypadków wystarczy, że wyczyścimy pamięć cache aplikacji Sklep Play. Jak to zrobić? Udajemy się w Androidzie do ustawień, a następnie przechodzimy do zakładki Aplikacje, tudzież Zarządzaj aplikacjami, w zależności od tego, jaki mamy telefon. Wyświetli nam się menedżer aplikacji i udajemy się do zakładki ze wszystkimi aplikacjami i wyszukujemy na liście Sklep Play. Po wejściu do szczegółów wybieramy opcję o nazwie Wyczyść pamięć podręczną. Metoda numer 2. Wyczyść wszystkie dane sklepu Play. Metoda ta jest bardzo podobna do czyszczenia pamięci podręcznej, ale w tym wypadku czyścimy wszystkie dane związane ze sklepem Play. Oczywiście nie usunie to naszych aplikacji dotychczas zainstalowanych. Aby to zrobić, ponownie przechodzimy do ustawień i do sekcji zarządzania aplikacjami, a następnie wyszukujemy sklep Play na liście. W tym miejscu przede wszystkim zaczynamy od całkowitego zatrzymania aplikacji, czyli dotykamy przycisku Wymuś zatrzymanie, następnie czyścimy pamięć podręczną, a na samym końcu dotykamy opcji Wyczyść dane, aby usunąć wszelkie dane związane ze sklepem Play. Po wszystkim wychodzimy z ustawień i sprawdzamy, czy coś to pomogło. Metoda numer 3. Odinstaluj aktualizację sklepu Play. Sklep Play co jakiś czas się automatycznie aktualizuje i podczas tej aktualizacji może dojść na przykład do uszkodzenia danych. Warto spróbować odinstalować wszystkie aktualizacje i przywrócić domyślną wersję sklepu. Aby to zrobić, ponownie wchodzimy do ustawień aplikacji Sklep Play i tym razem wybieramy tutaj opcję o nazwie Odinstaluj aktualizację. Metoda czwarta. Wyczyść pamięć podręczną usług Google Play. Poza sklepem Play w naszym Androidzie znajdziemy jeszcze inną aplikację, która jest z nim związana. Są to usługi Google Play i odpowiadają one za prawidłowe działanie wszystkich aplikacji związanych z Google. Wchodzimy do ustawień i do zarządzania aplikacjami i na liście wyszukujemy usługi Google Play. Wykonujemy tutaj taki sam zestaw operacji jak poprzednio. Możemy wykonać je wszystkie jednocześnie, czyli wymuszamy zatrzymanie aplikacji, czyścimy jej dane i pamięć podręczną, a na sam koniec, jeśli się da, odinstalowujemy aktualizację usług. Metoda piąta. Upewnij się, że włączona jest aplikacja Menedżer Pobierania. W Androidzie znajdziemy aplikację, która jest częścią systemu i nazywa się Menedżer Pobierania. Odpowiada ona po prostu za prawidłowe pobieranie plików i jest też związana właśnie ze sklepem Play. Zdarza się jednak, że coś w Androidzie wyłącza tę aplikację, przez co nie możemy korzystać ze sklepu Play. Przechodzimy do ustawień zarządzania wszystkimi aplikacjami i wyszukujemy tutaj Menedżer Pobierania. Wchodzimy do szczegółów tej aplikacji i sprawdzamy, czy jest ona włączona. Skąd będziemy wiedzieć? Jeśli wyświetla się przycisk Wyłącz, to znaczy, że menedżer działa poprawnie. Jeśli jednak mamy tutaj przycisk Włącz, to znaczy, że aktualnie aplikacja jest wyłączona i należy ją aktywować. W takim wypadku wciskamy przycisk Włącz, aby ją ponownie aktywować, co pozwoli na pobieranie plików ze sklepu Play. Usuń konto Google i dodaj je ponownie. Ponowne podłączenie naszego konta Google może pomóc rozwiązać problemy ze sklepem Play. Przechodzimy do ustawień i wybieramy zakładkę konta. Wybieramy konta Google. Wchodzimy w szczegóły swojego konta, z którego korzystamy w sklepie Play i usuwamy całe konto z telefonu. Po wszystkim uruchamiamy telefon ponownie. Znowu wchodzimy do ustawień kont i wybieramy opcję Dodaj nowe konto. Wpisujemy swoje dane do konta Google i logujemy się na nie ponownie. Po wszystkim przechodzimy do sklepu Play i sprawdzamy, czy coś to pomogło. Metoda siódma. Przywróć ustawienia domyślne telefonu. Ostatnia metoda, którą możemy wykorzystać, gdy nic innego już nam nie pomaga. Możemy przywrócić domyślne ustawienia naszego telefonu. Trzeba jednak pamiętać, że stracimy w ten sposób wszystkie dane, więc najlepiej przenieść je do komputera lub na kartę pamięci, a dopiero później wykonać przywracanie do ustawień domyślnych. Gdy już mamy kopię zapasową wszystkich najważniejszych danych, to przechodzimy do ustawienia, a następnie kopia i kasowanie danych. Opcja ta może nieco inaczej nazywać się w zależności od posiadanego modelu telefonu. Następnie przechodzimy do ustawienia fabryczne. Wybieramy opcję przywracania fabrycznych ustawień telefonu. Spowoduje to usunięcie wszystkich danych i przywrócenie telefonu do takiego stanu, w jakim odebraliśmy go ze salonu. Zapraszam do zapoznania się z aktualnościami i artykułami na download.net.pl, a także zachęcam do komentowania i brania udziału w naszych dyskusjach. Dzięki i do usłyszenia.